Cześć! Dziś zapraszam Was na niezwykłą historię, w której to legendarna drużyna wyciągnęła pomocną dłoń do swojego odwiecznego wroga, kiedy ten znalazł się w kryzysie. Rok 1997 był chyba najpiękniejszym w historii BVB. Krótko przed nim Dortmundczycy mieli problemy finansowe, ale mimo tego udało im się zbudować drużynę, która ograła Juventus w finale Ligi Mistrzów. Rok wcześniej sięgając po Mistrzostwo Niemiec oraz krajowy Superpuchar. Jakby tego było mało, obrońca BVB Matthias Sammer otrzymał złotą piłkę, wyprzedzając Ronaldo, Alana Shearera oraz Alexa Del Piero. Po dziś dzień okres ten z wielkim sentymentem wspominają kibice Borussii Dortmund. Co ciekawe, bohaterem finału w Monachium nie był jednak laureat plebiscytu France Football, a 21-letni Lars Ricken. Wschodząca gwiazda oraz wielki talent drużyny z Zagłębia Ruhry, który jak się później okazało nigdy nie spełnił pokładanych w nim nadziei. Najważniejszego gola, ustalającego wynik meczu z Juve na 3-1, jednak strzelił i tego nikt mu nie odbierze. Wspaniały sukces okazał się być jednak zwiastunem klęski. BVB po wspaniałych latach 9-6 i 9-7 postanowiło pójść za ciosem. Większość zarobionych pieniędzy zainwestowano w transfery, a co za tym idzie ogromne pensje zawodników. Nowe zakupy okazały się być jednak zupełnie nietrafione. Drużyna zaczęła notować serię porażek, ostatecznie kończąc sezon na dopiero 10. miejscu. Brak kwalifikacji do europejskich pucharów spowodował, że przychody klubu znacznie się skurczyły, a zawodnicy z wygórowanymi pensjami zapisanymi w wieloletnich kontraktach zostali. Co gorsza, ówczesne władze Borussii Dortmund stwierdziły, że najlepszym sposobem na wyjście z kryzysu jest wydawanie kolejnych pieniędzy na transfery oraz płace. BVB notowało różne lokaty, raz w górnej, raz w dolnej części tabeli. W sezonie 01-02 udało się nawet sięgnąć po mistrzostwo, jednak sukces ten kosztował niemało. Działacze z Dortmundu zbudowali kolosa na glinianych nogach, fasadową drużynę, z jednej strony świecącą blaskiem swoich największych gwiazd, a z drugiej tonącej w długach nie do spłacenia. Klub stanął nad przepaścią. Sytuacja Dortmundczyków przypominała tę, w której obecnie znalazła się Wisła Kraków. Prawdopodobnie możemy ją uznać za jeszcze bardziej kryzysową. Borussii nikt nie dawał szans na przetrwanie. Wtem nowym prezesem klubu został Hans-Joachim Watzke. Przeprowadził on genialne ruchy, odciążył budżet płacowy, pozbywając się piłkarzy zarabiających najwięcej. Z kolei zarobki reszty zawodników obciął w 1/5. Uderzył również do masy sponsorów, argumentując, że Borussia znajduje się tylko w okresie przejściowym, a w dużym wymiarze czasowym to ogromna marka, o czym świadczyć miały sukcesy z drugiej połowy lat 90.
Najważniejszym wsparciem, które uratowało klub, było sprzedanie nazwy stadionu. Westfalenstadion stał się Signal Iduna Parkiem. Zmysł negocjacyjny Watzke pozwolił zaciągnąć również kilka innych sponsorów. W tamtym czasie stało się jednak coś niezwykłego. Nawet największy romantyk futbolu nie wymyśliłby takiego scenariusza. Niezwykłym gestem wykazał się odwieczny wróg BVB Bayern Monachium. Prezes Bawarczyków pożyczył ekipie z Dortmundu 2 miliony euro, co pozwoliło zespołowi BVB na pokrycie bieżących kosztów. Klub wyszedł na prostą i zaczął budować swoją potęgę na nowo. I tak jak Bill Clinton podczas swojej prezydentury kierował się hasłem ekonomia głupcze, tak Watzke za swoją najwyższą wartość podczas zarządzania klubem przyjął hasło oszczędzanie. Z tego też powodu Borussia na stanowisko trenera zatrudniła młodego Niemca, gdyż nie chciała obciążać swojego budżetu wysoką pensją znanego szkoleniowca. Trenerem, który wówczas trafił do klubu z Zagłębia Ruhry, był Jurgen Klopp. Jeśli lubicie rozmawiać, dyskutować, wymieniać swoje poglądy na tematy związane z piłką nożną lub grać u bukmachera, to zapraszam Was do największej w Polsce grupy typerskiej na Facebooku Zawód Typer. Jest ona bezpłatna oraz dostępna dla pełnoletnich użytkowników. Zapraszam Was do niej oraz zapraszam Was do subskrybowania kanału Zawód Typer. Tutaj regularnie będą pojawiały się moje odcinki. Do zobaczenia w następnym.